Cześć, witajcie na kanale Wędkarski Instynkt. Dzisiaj razem z Piotrem znowu jesteśmy na wodach górskich. Jak zwykle szukamy kropek. Za jakiś czas dojedzie do nas jeszcze trzeci kolega. Jesteśmy już jakieś 2 godziny, jakieś tam pierwsze efekty mieliśmy. Ja miałem jedno branie, niestety spóźnione, a przed chwileczką udało się złowić takiego kropka około 25 cm. Także nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Trzymajcie kciuki, lajkujcie film, zapraszam do subskrypcji mojego kanału i miłego oglądania. Piątka. A teraz dochodzimy do leśnego odcinka, które jest bogate w dużą ilość zwalonych drzew, podmytych korzeni. Są fajne dzikie burty. W tym miejscu rzeka bardzo kręci. Jest wartka, szybka. Momentami się na zakolach zatrzymuje. Więc to jest klasyczna miejscówka do bytowania pstrąga. To jest tak jakby dla niego tutaj dom. Tutaj trzeba się zatrzymać na dłużej. Obłowić dokładnie każde drzewo, każdy korzeń, bo jest szansa na złowienie naprawdę fajnej ryby. Także sami widzicie, same przeszkody, same drzewa, same korzenie, same potencjalne miejscówki, jeśli chodzi o pstrąga. Więc tutaj na pewno zatrzymam się na godzinkę bądź dłużej. Spróbuję centymetr po centymetrze obłowić wszystkie konary, wszystkie drzewa. Mam nadzieję, że coś zaraz złowimy. Pogoda dzisiaj nie rozpieszcza, ochłodziło się. Jest około 7 stopni na plusie. Słońca jak na razie nie ma, to nie jest dobry znak, bo zawsze jak to słoneczko wychodziło, to te pstrągi się ruszały. No ale cóż, jak już przyjechaliśmy, trzeba walczyć, trzeba szukać. Działamy dalej.
No ja to widziałem dwie ładne ryby tam. No i tam stoją te ryby.
Trzy klenie widziałem. A to też fajne, fajne klenie.
Jest.
No i gitara. I gitara.
Czekaj, jest. Chyba pstrążek.
Tak, tak. Pięknie pod kołeczkę. Znowu torebkę.
Tak. Ups. Huh.
I ty. No i już, zobacz, no i to wyszło.
I się zaczyna. Nie w tą stronę. Wariacie. Ale poszedł. Udało się. <laughs>
Piść.
Udało się. Spod kołka. <laughs>
Tutaj? Przed tego?
Tutaj gdzieś jakiś zanurzony kołek jest.
O, może tutaj to.
No to jeszcze tutaj na powrocie trzeba próbować.
Tak, teraz tutaj nie mamy co, bo już żeśmy ten, no to tak mówisz.
Na świecidełka. Na świecidełka. Ale jaki maluch. Ale jest. Aj, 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 aj. Ale był pstrąg zajebisty. Może powtórzy. Siema.
Bo tutaj pod drzewem jak Blachę wypierdolił.
No ja miałem w trzecim czy w czwartym rzucie w lesie poleciałem i taka rynna jest między tymi dwoma konanami, nie?
No.
Rzuciłem tylko, że na ten sam, tylko że na naturalnym kolorze, zielonym grzbietem.
A mi ten korzeń się zaplątał i tam porwałem jej blachę.
Tutaj one są, bo wczoraj jak wracałem, to widziałem.
Kurde.
No. Słuchaj Paweł, trzymasz w ręku wędkę, która szczególnie mnie zainteresowała. Może powiesz w kilku słowach dla moich widzów, jakiej produkcji jest ta wędka, jaką ma charakterystykę i do jakich przynęt i do jakich ryb ją kupiłeś.
Jasne. Jest to Pstrąg Fascynacja naszej rodzimej firmy Corona Fishing.
Pstrąg Fascynacja, może pokażemy z bliska. Corona Fishing, pstrąg Fascynacja. I jaka długość jest tego wędziska?
Opisana jest jako 2,60, ale ona ma 2,56 albo 2,59.
Aha. I ona jest nielakierowana, tak?
Tak jest.
Ale już czuć jakoś w dotyku, ci powiem. Smukły taki blank.
Tak.
I akcja tej wędki jest paraboliczna, tak?
Tak jest, ona w ogóle nie ma akcji szczytowej. Ona pod rybą po prostu się zgina w pełną parabolę i przy tej wędce nie trzeba.
Aha. Czyli to jest taka wędka typowa do łowienia jazi, kleni, nie?
Tak jest. Ja ją wykorzystywałem w Warszawie na Wiśle. Na razie ma na swoim koncie kilka kleników średnich. No to przyznam szczerze, że naprawdę jestem mega zadowolony, bo to rzuca po prostu to jest katapulta.
Aha. No właśnie widać.
Pod rybą się ugina i ta ryba nie ma prawa spaść. Jeszcze żadnego pstrąga niestety nie wyholowaliśmy.
Dobrze, a teraz co najważniejsze, powiedz mi, ile ta przyjemność kosztuje?
To około 1400 zł. Trzeba swoje odłożyć.
I to jest pełny korek, tak?
Tak.
To jest pełny korek. Wędka firmy Corona Fishing.
Od 5 do 21 gram.
Nawet jest napisana medium moderate fast, tak. Wyprodukowana w Polsce, pstrąg Fascynacja. Nawet ma logo polskie. Ale ci powiem, że praktycznie w ogóle jej nie czuć. Nie ma wagi.
140 gram.
140 gram przy długości 2.
2,56, 2,60. Nie pamiętam dokładnie.
2,56, 2,60. No fajna ci powiem. Na taką Wisłę, na klenia jazia, zajebista.
Tak, to prawda. No i na większe rzeki pstrągowe. Na naszym odcinku mazowieckim jednak jest,
Także jak ktoś ma dużo pieniędzy i nie wie, co z nimi zrobić, to zapraszamy do Korony Fishing po taką super wędkę. Szczerze mówiąc, <clears throat> ja nie jestem zwolennikiem drogich wędek, ja wolę kupić droższy kołowrotek. W ten sposób. Bo ja się zawsze boję, że ja mam w ogóle pecha, ja łamię wędki, pękają mi, ostatnio zdeptałem wędkę. Także
no tak jak widać, no to jest kij naprawdę już.
tak. Widać, że taka typowa klucha.
Także
Także mam nadzieję, że w tym sezonie uda się pokazać ugięcie tej wędki pod rybą, nie?
tak.
Jak to się w ogóle jak to się prezentuje.
Szczególnie pod pstrągiem, ale to już myślę, że w sąsiednich okręgach.
No, w sąsiednich okręgach, na większej rzece, nie?
Tak jest.
No dobrze, to tyle w dzisiejszym odcinku. Ja zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału i widzimy się niedługo na kolejnej części filmu. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć. Pożegnaj się ładnie z widzami.
Cześć!
Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.